Drodzy czytelnicy Niedzieli, drodzy pracownicy redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela, Wielkanoc to czas szczególny. To czas, kiedy po długim 40-dniowym czasie przygotowania stajemy w obliczu największej tajemnicy chrześcijaństwa. Stajemy w obliczu tajemnicy, w której Jezus Chrystus okazał moc ponad śmiercią, ponad grzechem, ponad złem. Chciałbym z tej okazji przekazać jak najlepsze życzenia wszelkiego Bożego błogosławieństwa, opieki zmartwychwstałego dla każdego z Was, dla naszych rodzin, dla tych wszystkich, którzy naszej modlitwy i dobrych życzeń szczególnie potrzebują. Pamiętajmy szczególnie i także w tych życzeniach zwracam się do wszystkich chorych, wszystkich naszych przyjaciół, którzy cierpią, także kierując nasze myśli na Ukrainę i do tych wszystkich, którzy z Ukrainy w tych trudnych czasach wojny zostali wypędzeni, którzy muszą szukać schronienia za granicą. Życzę, by mimo tych wszystkich trudnych spraw, które przeżywamy, mimo wciąż trwającej pandemii, mimo wielu problemów lokalnych, mimo trwającej wojny na Ukrainie, byśmy wszyscy nie zwątpili, że Jezus Chrystus jest naszym Panem, że On zawsze daje nam nadzieję do tego, byśmy nie zwątpili, byśmy wierzyli w siebie, ale przede wszystkim wierzyli w siłę Boga, który jest mocniejszy niż grzech, niż śmierć. Spokojnych, zdrowych i błogosławionych świąt wielkanocnych. Niechaj zabrzmi Alleluja.